Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Chris i w dzisiejszym materiale przyjrzymy się mojej subiektywnej liście 10 najprostszych postaci w League of Legends. Nasze zestawienie otwiera Janna. To postać głównie skupiająca się na poke'owaniu na linii przeciwników i osłanianiu tarczami carry. Jej rola w teamfightie sprowadza się do podrzucenia przeciwników i użycia dobrego ultimate'a. Naszym kolejnym herosem jest Teemo. Banalna postać dzięki przewadze zasięgu na linii wygrywa właściwie większość matchupów, a jego rola drużynowa sprowadza się do sadzenia grzybów po całej mapie. Miejsce ósme, Veigar. Veigar to postać, która swój potencjał ukazuje w późnych fazach gry, gdzie ma już wystakowane trochę AP i zakupione kilka przedmiotów. Veigar staje się wtedy one-shotującą bestią. Pozycja siódma, a tutaj Amumu. To wybitnie prosta postać, gameplay sprowadza się do trafienia bandażem i zultowania jak największej liczby przeciwników. Prosty clear i niezłe ganki pozwoliły Amumu dostać się na to zestawienie. Miejsce szóste, Malzahar. Jego umiejętności farmią za niego, a sam Malzahar skupia się na wyłapywaniu pojedynczych celów przy pomocy swojego ultimate'a. Jedyną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę podczas gry Malzaharem, to poziom jego many, która może bardzo szybko się kończyć. Miejsce piąte, Rammus. Czempion, o którego przeciwnicy zabijają się właściwie sami. Bardzo proste ganki, możliwość wyłapywania przeciwnego carry w teamfightach i mechanika tak prosta, jak tylko się da, zapewniły Rammusowi miejsce na tym zestawieniu. Pozycja czwarta, Annie. To w mojej opinii najprostszy midlaner. Last hitowanie minionów przy pomocy Q, świetne teamfightowe narzędzie w postaci ultimate'a, brak skillshotów i ogromny potencjał prosty w egzekucji. Miejsce trzecie, czyli Master Yi. Master Yi to czempion skupiający się na farmieniu dżungli tak długo, jak to tylko możliwe. Po zakupie kilku przedmiotów gameplay Mastera sprowadza się do włączenia ultimate E i wskoczenia w sam środek walki. Miejsce drugie, czyli Malphite. To postać o bardzo prostym laning phase, właściwie obija tylko przeciwników z Q i dobija ultimate'em i podobnie działa w teamfightach, gdzie jego rola sprowadza się do podrzucenia jak największej liczby przeciwników lub eliminacji przeciwnego carry. I miejsce pierwsze, czyli Garen. To niesamowicie prosta postać, na linii jest praktycznie niezabijalny, ma dobry sustain, ultimate stanowiący świetny finisher, dobry wave clear i mechanikę uproszczoną tak bardzo, jak to tylko możliwe. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli materiał przypadł Ci do gustu, proszę oceń go, a ja już się z wami żegnam i do następnego. Narka.